Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku pod tytułem 12 kolorów jak 12 miesięcy na 12 przeźroczystych tipsach. Tym razem mamy dwie firmy, Venalisa, Venalisa w jakiejś innej wersji i różowe, piękne pojemniczki Lxinayon. Dobra, nie umiem wymówić tego. Intro. Zaczniemy od firmy, którą potrafię wymówić, Venalisa. I to jest tak jakby, nie wiem, czy to jest po prostu inna seria, czy o co chodzi, ale są dwa rodzaje pojemniczków, więc zaczynamy od tych większych po prostu. I ten kolor się nazywa, o tutaj jest napisane, Karmin. Zobaczmy, jak wygląda w środku. W buteleczce. No, taki typowy karminowy, czyli taka czerwień, ale mi się wydaje, że trochę w malinę wchodzi, nie do końca taki karmin. Ale zobaczmy, jak to wygląda na wzorniku. No, krycie powiedziałabym słabawe, ale pędzelek fajny, precyzyjny, taki, no fajny, równiutki wachlarz się tak jakby rozszerza, więc spoko, pędzelek super. O, patrzcie!
Tak widzę, że jest jakiś taki glutowaty.
Nie, no glutowaty nie jest, jest raczej rzadki, no ale ma bardzo słaby pigment, więc myślę, że tu po prostu druga warstwa załatwi, oj, krzywo. Druga warstwa załatwi robotę, więc utwardzanko szybkie i druga warstwa. Dobra, i druga warstwa, troszeczkę grubsza. No faktycznie, albo dwie cienkie, albo dwie takie troszeczkę grubsze warstwy i powinno być ok, jeżeli chodzi o manicure hybrydowy, bo na żelu to różnie bywa, na budowie żelowej. Bardzo ładny kolor. Lecimy z następnym. Następnym kolorem jest Elegant Blue, czyli karmin. Co ja mówię, karmin był przed chwilą. Haber, haber. Tylko taki troszeczkę jaśniejszy niż te habry, które spotykałam do tej pory. Bardzo naprawdę ładny, elegancki kolor, faktycznie tak jak też nazwa. Zobaczmy, jak wygląda na tipsie. Damn. No, krycie jest zupełnie inne niż ten obok lakier. Tu jest bardzo przyzwoite krycie. Bym powiedziała nawet, no, bardzo dobre.
O kurwa!
I tak, troszeczkę, tak jakby troszkę w neon wchodził, bo jest naprawdę intensywny, taki soczysty ten kolor.
Co ty gadasz?
I nie wiem, czy nie zostawić jednej warstwy, bo naprawdę ładnie kryje, nic tutaj nie prześwituje.
A może wprowadźmy skalę teraz na przykład. 1 to jest strasznie kijowo, 5 to jest super. Ile dałabyś?
Tutaj czwórkę.
A w tym czerwonym?
Dwójkę.
Dobra.
O. To może do szóstki, tak jak w szkole było.
Oj, ktoś tu wspomnienia ma, słyszę.
No tak.
No tak.
Trzecim kolorem jest Orchid, czyli Piękny wrzos, albo lekko nawet wchodzący w fiolet. Bardzo ładny kolor. Zobaczmy, czy tak samo ładnie się będzie prezentował na wzorniku. Krycie coś pomiędzy czerwonym a niebieskim, więc tu bym taką trójkę dała, bo tragedii nie ma.
Zostaw łapkę.
No ale też nie jest tak dobrze jak z tym niebieskim. Więc widzicie, jedna firma, a różne konsystencje. Niekoniecznie tutaj należy się sugerować w wyborze kolorów <laughs> firmą, a po prostu konkretnym kolorem. Okej, no nic, musi być druga warstwa, bo są smugi. Więc szybkie utwardzanko.
A w międzyczasie można docenić naszego widza.
Tak, tak, bardzo się cieszę, że oddajecie subki, a trzy ostatnie osoby, jakie dały suba naszemu kanałowi, to Agata, Kasia i Nikola.
Ty też możesz dać i przyczynić się do tego, że otrzymamy srebrny przycisk YouTube'a. No 100 tysięcy subów!
Co ty gadasz? To się to jakiś przycisk dostaje?
No oczywiście, ja go pragnę, tak chcę go mieć nad łóżkiem.
O kurde.
Kiedyś chciałem mieć Britney Spears nad łóżkiem z Bravo Girl, dzisiaj chcę mieć przycisk. Im bardziej się starzejesz, tym coś innego ma dla ciebie wartość.
Zobaczmy ostatni kolor z tej serii. Amarant. Jak wygląda w środku?
Czekaj, czekaj, amarant?
Amarant, tak. Bardzo ładnie.
Co to znaczy amarant?
Amarantowy, no to znaczy kolor, tak się nazywa. Mi się bardzo podoba.
A nie taki facet amarant się nie nazywa? Taki?
Nie, amant.
Amant, aha. A czekaj, jeszcze taka wódka była, nie? Taka...
Absolut.
Nie.
Jaka jest wódka?
Amarello? Nie.
Amaretto.
Amaretto, o.
To jest likier migdałowy, swoją drogą, mój ulubiony.
A, likier. O, migdałowy.
Taki coś jak marcepan.
O, jeszcze jej ulubiony.
O, Edyta jak widzi marcepan, to... Okej, zobaczmy, jak ten amarant wygląda na tipsie. No, to krycie no lepsze niż ten pierwszy. Coś jak ten, ale jeszcze nie do końca, tak bym dała 3,5, o.
Kurde, ty robisz skalę porównawczą. Ej, to może dam ci taką listę i będziesz zapisywała z boku.
Trzeba naprawdę delikatnie, bo jak mocniej nacisnę, no to nic nie ma, tak? No, nie ma koloru, nie widać. Więc tak tylko lekko nakładam. No i tak trzeba będzie dać drugą warstwę i tak, no więc no, trudno. Dobrze, zróbmy drugą warstwę. No, teraz to jest to. No ale też trochę grubawo dawałam, więc no, ściągnijmy nadmiar. I okej, druga warstwa jest naprawdę zacna. Utwardzę i w międzyczasie, jak sobie tutaj się to utwardzało, to postanowiłam sobie spisywać te wyniki. I tak wygląda na ten moment punktacja Venalisy pierwszych czterech. Carmine, Elegant Blue, Orchid. Zobaczmy, jak to dalej będzie wyglądało. Carmine 2, Elegant Blue 4, Orchid 3, a Amarant 3,5, więc Tak wygląda pierwsza czwórca. Czwórca, a nie trójca.
Ej, i to będzie fajne, Edyta, bo teraz jeżeli nasze kursantki to mają, albo nasi widzowie to mają, takie kolory jak ty, to mogą sobie porównać, ile by oni dali. I mogą napisać w komentarzu.
No, no. Napiszcie w komentarzu. A teraz, dobrze, utwardzona pierwsza czwórka, teraz następny kolor. I gdzie tu jest nazwa? Aha, tu chyba było do góry nogami, właśnie. Trzeba było się odwrócić do góry nogami i tutaj pierwszy kolor to Mood About You Brights. Zobaczmy, jak wygląda w środku.
A ma numerek czy nie?
No, co to muszę zakręcić, żeby ci powiedzieć. Nie wiem, czy tu wszystkie mają, każdy ma jakiś inny numerek, czy nie wiem.
Zobacz.
Tak, każdy będzie miał inny. To dwa numery i nazwa.
Na rynek hiszpański, na rynek chiński, polski i jaki jeszcze?
No, nie lubię takiego typu kolorów, bo są bardzo rzadkawe. To po pierwsze, a po drugie będą się trochę ciągnąć i raczej tutaj krycia dobrego nie będzie. No ja osobiście nie lubię takimi kolorami malować. Klientki lubią te kolory na paznokciach, wiadomo. No ale żeby zdobyć dobrej jakości ten taki pastel, to jest ciężko. I ta firma, no niestety, sobie tutaj nie poradziła <laughs> z tym kolorem chyba raczej. Ale zobaczymy. Dałaś już słupka? No nie, dobra, najgorzej nie jest. No ale też nie jest dobrze. Więc tutaj takie dwa. Tak jak karmin wcześniej.
Najgorzej nie jest, dajesz dwójkę? Jak słyszałem, że najgorzej nie jest, to bym dał trójkę przynajmniej.
No jest tak... Na paznokciach będzie się to ciężko malować. Druga warstwa musi być jak nic. Dobra, druga warstwa. No tak dość grubo kładę, są smugi. Mimo wszystko. Może też pędzelek być troszeczkę za sztywny.
I ja wiem, co jest dobre na smugi, Edyta.
Co?
Mr. Muscle.
No, możliwe. Nie, no nie maluję się tym przyjemnie. Nie wiem jak na paznokciu, bo to też inaczej, ale na tipsie tak se. No dam naprawdę grubo, żeby jakoś to fajnie wypoziomować. No i dwie takie grube warstwy, okej, na tipsie oczywiście. Dalej widzę smugi.
No to Mr. Muscle. Kupić ci?
Nie, tu nie pomoże. Bierzemy teraz na tapetę następny kolor. The Thrill of Brazil. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Łapki, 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 łapki. Ach, piękna czerwień.
Pamiętam ten czerwień.
Tak, bardzo ładna, me gusta, taka bardzo krwista, bardzo soczysta.
Me gusta też.
Zobaczmy, jak ma krycie. A właściwie jakie ma krycie. O, całkiem przyzwoite. No, lepsze od karmina <laughs> wcześniejszego. To taką trójeczkę.
A karmin miał ile? Dwójeczkę, tak?
Mhm.
Kurde, ty jesteś jakaś taka wymagająca, Edyta, mi się wydaje.
No ja nie lubię się denerwować, malując komuś paznokcie. Ja lubię mieć
Jestem ciekaw, który lakier w historii otrzyma...
piątkę albo szóstkę.
No.
Zobaczmy drugą warstwę. Pewnie jeszcze będzie bardziej nasycony ten kolor.
No tak, teraz jest bardziej nasycony, troszeczkę ciemniejszy. Ładny, podoba mi się.
Podoba jej się, dała trójkę.
No bo konsystencja, no jakby była lepsza konsystencja.
Edyta, podoba mi ci się?
Ty? No nawet nie chcę wiedzieć, ile bym ci dała.
<laughs> Pojechała mnie, idę.
The Thrill of Brazil.
Przeprowadzam się z Fuerteventury na plażę.
Dobrze, i następny, trzeci kolor z tej serii.
A może nie, a może teraz inny.
Lecę po kolei.
No dobra.
I See Where Lxion. Lxinayon. Lxinayon.
Kiedyś to wypowiesz dobrze, że kupisz jeszcze 100 kolorów. Albo ja ci kupię.
Może kiedyś. Oby nie.
Co? Słyszeliście? Nie dość, że jej kupisz prezenty i jeszcze chcesz pokazać innym, to ona powiedziała, o nie, to ci już nie kupię.
Ale to inne. Tak mi kupi. No wygląda fajnie ten kolor.
Co ja Nie, już nie kupię.
Ładny, brokatowy.
Zapomnij. Co myśli, że co?
Zobaczymy, jak będzie wyglądać na paznokciu.
Obraziła mnie publicznie. Ja już wiem, co temu dasz. 2 na pewno.
No.
O kurde, 1?
Zgadłeś.
Co 2?
No nie, no takiej całkiem tragedii nie ma. No ale no 2,5. Dobrze, zobaczymy, czy ta druga warstwa będzie lepiej wyglądała. Dałaś już słupka? No jest lepiej, jest. Bez dwóch zdań, fajny brokatowy, taki elegancki kolor, bo tutaj drobinki nie są jakieś takie za mocne.
Edyta, mam jeszcze lepszy pomysł.
Co?
Jeżeli mamy 12 kolorów, to każdy wygrany kolor z danego odcinka, czyli ten, który uzyska najwięcej punktów od ciebie, zostanie wykorzystany na jakiejś stylizacji paznokci, z której zrobimy filmik.
Może.
Znaczy, wiesz co, no, to będzie 52 kolory w roku, czyli 52 filmiki, to jest dużo jednak, więc
I to będziemy z tych kolorów właśnie wybierać.
tak, to będą takie dla klientek, które mogą sobie wybrać, bo ty wiesz, że są dobre, wiesz, że nie zawiodą klientki.
Mhm. Takie must have'y, o.
Takie, o.
To zobaczmy, jaki jest ostatni z tej serii kolor.
Już ostatni?
Z tej serii Strawberry Margarita.
A
I tutaj mamy koral, troszeczkę wpadający w neon.
tak troszeczkę, tak troszeczkę.
Soczysty, fajny, fajny. Zobaczmy, czy tak samo fajnie będzie krył. No, taki trochę glutowaty, ale krycie całkiem przyzwoite. Bo się fajnie poziomuje. Nie, fajnie, fajnie kryje. No, nie jest jakiś taki super ekstra kryjący, ale właściwości tej konsystencji, że się fajnie poziomują, wsysają te większe smugi, więc jest naprawdę ok. Ale i tak jeszcze położę drugą warstwę, bo chyba będzie bardziej nasycony ten kolor. No i szybciutko druga warstwa.
No, jest taki gęstawy, troszeczkę glutowaty, przez to tak no, trochę topornie się maluje nim. No, trochę będzie trudno pod skórki dojechać samym tym pędzelkiem. Trzeba będzie sobie wspomóc się czymś, jakimś cieńszym. No, ale kolor obłędny, bardzo ładny. Naprawdę bardzo ładny.
Obłędny?
Bardzo mi się podoba.
Tak?
Utwardźmy go.
No dobra, teraz pytanie, jaka ocena? Dałaś truje?
8 kolorów za nami i teraz ostatnie 4 z serii brokatowej Peacock Gel. I tutaj jakieś nazwy czy coś? Nie. Nie, same numerki tutaj są. V721. Dobra, zobaczmy w środku. Piękny brokatowy.
Mi też się to podoba. I uwaga, tutaj wchodzi Game Changer!
Czyli co?
Zawsze było na przeźroczystych tipsach, ale że ten kolor jest przeźroczysty, to pomalujmy go na jakimś kolorze.
A, bo nie będzie widać.
No tak.
Zróbmy, mam tu, przygotowałam sobie już wcześniej biały i czarny. Zrobimy dwa na białym, dwa na czarnym. No bo one są bardzo podobne, to się tylko się trochę jakimś tak odcieniem różnią, więc rzucę tutaj dwa białe, dwa czarne i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
To rzucaj.
Rzucam. Dobrze, tło gotowe i teraz zobaczmy jeszcze raz, który kolor 721. I to jest taki jakby troszkę pocięty glass efekt. Nie wiem, czy kojarzycie taki efekt, dość popularny był swego czasu. I tak jakby ciutek poucinanych takich malutkich glass efekcików. Oby tak nie wystawały tak jak glass efekt. Ale zobaczmy.
A jak myślisz, będzie wystawać, czy nie?
Nie wiem, z czego to jest zrobione. Będziemy widzieć. O, pierwszy będzie na białym. Ten kolor. Oj, na białym chyba tak nie jest do końca. Dobrze to wygląda. Bo tak trochę pożółcił całość, więc niekoniecznie na białych kolorach.
Tak?
Chyba źle wybrałam.
Patrz, jaka podpowiedź od razu.
No. Chociaż nie, nie. Czemu? W sumie z drugiej strony tylko widać to dość mocno, każdą jedną drobinkę, tak? Bardzo mocno widać. Zobaczmy ten kolor może na którymś z tamtych i tyle. A tu teraz utwardzę.
No, trochę odstaje. Są takie grudeczki wystające.
Jak przejdziesz palcem, tak?
No, trzeba będzie dość sporo topu, żeby to tak wszystko jakoś spoziomować. No ale zobaczmy ten sam kolor na jakimś innym. Tutaj, powiedzmy na wrzosie. No i zupełnie inaczej to wygląda, troszeczkę lepiej moim zdaniem.
Splamiłaś mi fioletowego?
Tak.
A jak my zrobimy teraz zdjęcie, Edytko?
Ojej, no dobra, to zetrę. Pokazałam i zetrę.
Uff. Normalnie aż mi się pojawiły 3 kropli potu na czole. 3 kropelki, bo krople to nie.
To zobaczmy w takim razie, jak wygląda następny kolor.
Jestem ciekaw.
Fiolet podobno. Tak mniemam, bo tu się zmieniło.
O,
726.
to jakby taka wodospad spadający.
Tak, fioletowo-różowe.
No to ciekawe. Na czarnym czy na białym?
Tu mam jeszcze dwie zielenie. To na czarnym, bo tam mamy takie dwa bardzo podobne.
Dobra.
Ja widzę stąd. I zobaczmy. Tak mi się wydaje jakby drobniejsze, ale niekoniecznie taki będzie. Zobaczmy.
Pokaż, pokaż. Ładny.
No więcej jest tych drobinek i takie są drobniejsze, troszeczkę bardziej równo to wygląda. W sensie równo się rozmieszcza.
Ładnie.
No spoczko, ładny efekt.
Podoba mi się. No.
No ten troszeczkę lepszy, ale chyba też trochę wystaje. No.
Utwardź i przejdź palcem, bo jestem ciekaw.
No jest, wystaje, bym musiała jakoś tak powsadzać, tak pouklepywać. O, to kolejny wystaje. Nie, ten już, z tym nic nie zrobimy. Ewentualnie co jeszcze można zrobić? Przejechać bloczkiem i dopiero dawać połysk, ale to znowu trochę możemy zniszczyć, więc
Czyli co, grubość będzie większa? Mhm. Ale można pokombinować, jak ktoś chce.
to wszystko się da.
No i fajnie.
Ok, kolejny kolor, taki zielonkawy. Zobaczmy, czy to faktycznie w zieleń pójdzie. 722.
7 dos dos.
Tak. I też tak wydaje się taki drobniejszy od tego pierwszego, ale zobaczmy na paznokciu. Teraz na białym. No, drobniejsze są te takie elemenciki, ale tylko ciutkę drobniejsze. Dajmy trochę grubiej. No to naprawdę by trzeba było dać dwie warstwy, bo tak naprawdę grubo, żeby było to takie, wiecie, intensywne bardziej, bo to tak jest, no jako taka poświata.
I teraz jak to ocenisz, Edyta?
No trudno mi to ocenić, bo wystaje i nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Musiałabym się pokombinować. I z żółku, biały z żółku widać po utwardzeniu, że ten biały jest trochę bardziej żółty od jeszcze tego. Może tak być, że jak włożę ten po prawej do lampy, to też będzie taki sam jak ten z lewej, czyli ciutkę zżółknięty.
Czyli na białym nie używać, taki wniosek?
No, zobaczymy, jak ten drugi kolor będzie wyglądał.
A czy to może inny kolor też zmienić, na przykład jeżeli to żółknie?
Ale nie będzie tak mocno widoczny. Biały to biały, a inny kolor jak się zmieni, no to tak po prostu będzie to w inny kolor się zmieni. A jak biały zmienisz w jakikolwiek inny kolor, to od razu widać, że jest to nie biały.
Zwłaszcza jak obok masz rzeczywiście biały kolor. Dobrze. A nie, ten się tak mocno nie zżółknął. Mniej, no dobra, w każdym razie mniej.
Zżółknął czy zżółkł?
Zżółkł albo no, nie wiem. Zrobił się bardziej żółty.
No i ja rozumiem.
Ale tylko troszkę. A przed nami ostatni.
Ej, a jakie oceny, Edyta? Jeszcze czekasz na ostatni?
Aha. One są wszystkie tak samo dla mnie.
Co ty gadasz? Nie ma żadnej różnicy? Oj, czuję mocną dwójkę, bo minus trójkę.
Zobaczymy po ostatnim. 7, 2, 4.
Dobra. Bo ta mina tak nie mówiła mi, że są piękne i chciałabym nosić całą noc.
Są piękne, ale są problematyczne w nakładaniu. O, bardzo podobne do poprzedniego. Też taki zielonkawy, tylko bardziej w żółty wpadają te drobinki. Trochę fioletu. No zobaczmy, jak to będzie wyglądać na czarnym.
I co, i co, i co, Edyta?
No taki chyba też drobniejszy, tak jak te dwa. Albo mi się tak wydaje, bo na czarnym nie wiem. Czy jest po prostu drobniejszy, czy ten czarny tak to robi. No nie jest ten test jakiś taki super adekwatny w tych, jeżeli chodzi o ziarnistość, czy tam drobnoziarnistość. Wydaje się, że te są takie bardziej miałkie.
Ponętne?
Ale to bym musiała zobaczyć na czarnym. W każdym razie, no różowy mi się najbardziej podoba. <laughs> A oto dzisiejszy zwycięzca, mocna czwóreczka Elegant Blue. To do niego dzisiaj wędruje niewidzialne trofeum w postaci obietnicy, że być może kiedyś zagości na palcach jak którejś z moich, a nie palcach, paznokciach którejś z moich modelek. A więc na dzisiaj to koniec. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.